Gareth Bale, człowiek, który swoją szybkością potrafił zmienić losy meczu, a jego gole przechodziły do historii futbolu. Od skromnych początków w Southampton, poprzez eksplozję talentów w Tottenhamie, aż po lata chwały i kontrowersji w Realu Madryt. Jego rajd w finale Pucharu Króla, przewrotka w Lidze Mistrzów i nieprawdopodobne występy w reprezentacji Walii sprawiły, że stał się jednym z najbardziej ekscytujących piłkarzy swojego pokolenia. Ale Bale to nie tylko sukcesy, to także upadki, konflikty i nieustanna walka z krytyką. Czy był geniuszem, którego nie doceniono, a może zmarnowanym talentem? Oto historia Garetha Bale'a, jednego z najbardziej elektryzujących piłkarzy dwudziestego pierwszego wieku. Gareth Bale rozpoczął swoją profesjonalną karierę w Southampton, do którego dołączył jako młody talent z akademii klubu. Wyróżniał się niesamowitą szybkością, świetną lewą nogą i precyzyjnymi stałymi fragmentami gry. Początkowo występował jako lewy obrońca, ale już wtedy było widać jego inklinacje ofensywne. Bale zadebiutował w pierwszej drużynie Southampton siedemnastego kwietnia dwa tysiące szóstego roku, w wieku zaledwie szesnastu lat i dwustu siedemdziesięciu pięciu dni, stając się wówczas drugim najmłodszym debiutantem w historii klubu. Wystąpił w meczu z Millwall, który zakończył się wygraną dwa zero. Do końca sezonu rozegrał jeszcze jedno spotkanie, ale było jasne, że klub pokłada w nim duże nadzieje. W kolejnym sezonie Bale stał się podstawowym zawodnikiem Southampton, występując regularnie w rozgrywkach Championship. Jego znakiem rozpoznawczym były znakomite rzuty wolne. Stał się specjalistą od stałych fragmentów, co zaowocowało pierwszymi bramkami w profesjonalnej karierze. W sezonie dwa tysiące szóstym dwa tysiące siódmym rozegrał czterdzieści meczów we wszystkich rozgrywkach, zdobywając pięć goli i dwanaście asyst. Jego bramki padały głównie po rzutach wolnych. Za swoje występy otrzymał nagrodę młodego piłkarza roku Championship, a jego talentem zaczęły się interesować czołowe kluby Premier League. Po zakończeniu sezonu stało się jasne, że Southampton nie utrzyma go w swoich szeregach. Po znakomitym sezonie w Southampton latem dwa tysiące siódmego roku Gareth Bale trafił do Tottenhamu, który zapłacił za niego dziesięć milionów funtów. W wieku siedemnastu lat dołączył do drużyny z Premier League i już w trzecim meczu zdobył swoją pierwszą bramkę w starciu z Fulham, pokonując bramkarza po pięknym rajdzie i strzale z ostrego kąta. Wkrótce trafił też do siatki w derbach Londynu przeciwko Arsenalowi. Niestety jego rozwój zahamowała jednak poważna kontuzja. W dwa tysiące siódmym roku zerwał więzadła w stawie skokowym, co wyeliminowało go z gry do końca sezonu. Po powrocie Bale miał ogromny problem. Tottenham nie potrafił wygrać żadnego meczu ligowego, w którym pojawiał się na boisku. Ta fatalna passa trwała aż dwadzieścia cztery spotkania w Premier League, co zaczęto nazywać klątwą Bale'a. Dopiero w październiku dwa tysiące dziewiątego roku, po ponad dwóch latach, Tottenham w końcu wygrał ligowe starcie z nim w składzie pięć zero z Burnley. W tym czasie Bale przegrywał rywalizację o miejsce w składzie z Benoitem Assou-Ekotto i wydawał się, że jego czas w Tottenhamie dobiega końca.
Na początku dwa tysiące dziesiątego roku klub był nawet gotów go sprzedać, ale kontuzja rywala sprawiła, że Bale dostał szansę, której już nie zmarnował. W dwa tysiące dziesiątym roku menadżer Harry Redknapp przesunął Bale'a na skrzydło, co zmieniło jego karierę. Jego niesamowita szybkość, dribbling i mocne uderzenia zaczęły siać spustoszenie wśród obrońców rywali. A jednym z najważniejszych momentów w jego karierze był mecz Ligi Mistrzów z Interem Mediolan na San Siro. Tottenham przegrywał zero do czterech, ale Bale zdobył hat-tricka, demolując prawego obrońcę Maicona i niemal doprowadzając do sensacyjnego remisu. Kilka tygodni później Tottenham pokonał Inter trzy jeden, a Bale znów zdemolował Maicona, asystując przy dwóch bramkach. Dzięki temu Anglicy awansowali do fazy pucharowej, a Bale stał się jednym z najbardziej pożądanych piłkarzy w Europie. Sezon dwa tysiące dwanaście trzynaście był dla Bale'a absolutnie przełomowy. Walijczyk stał się liderem Tottenhamu, ciągnąc drużynę na swoich barkach i zdobywając spektakularne bramki. Rozegrał on czterdzieści cztery mecze, w których zdobył dwadzieścia sześć goli oraz zaliczył piętnaście asyst. To w tym sezonie nowy menadżer Tottenhamu, André Villas-Boas, postanowił przesunąć Bale'a ze skrzydła do roli ofensywnego pomocnika, dając mu większą swobodę w ataku. Ta decyzja sprawiła, że Walijczyk zaczął częściej strzelać z dystansu i wchodzić w pole karne, co zaowocowało spektakularnymi golami. To po odejściu Luki Modricia do Realu Madryt w dwa tysiące dwunastym roku Bale stał się najważniejszym zawodnikiem Tottenhamu. Strzelił dziewięć goli na wagę zwycięstwa, co pokazuje, jak kluczowy był dla zespołu. To właśnie w tym sezonie Bale stał się jednym z najlepszych zawodników na świecie, a jego wartość rynkowa wzrosła z trzydziestu do dziewięćdziesięciu milionów euro, co zaowocowało transferem do Realu Madryt za rekordową jak na tamten czas kwotę stu jeden milionów euro. Gareth Bale trafił do Realu Madryt latem dwa tysiące trzynastego roku jako najdroższy piłkarz świata za rekordową kwotę stu jeden milionów euro. Jego transfer z Tottenhamu był ogromnym wydarzeniem i zapowiadał nową erę ataku królewskich u boku Cristiano Ronaldo i Karima Benzemy. Walijczyk od razu zaznaczył swoją obecność w zespole. W swoim debiutanckim sezonie dwa tysiące trzynaście czternaście zdobył dwadzieścia dwie bramki i zanotował szesnaście asyst, co miało kluczowe znaczenie dla sukcesów Realu. Szczególnie pamiętne były dwa gole. W finale Pucharu Króla przeciwko Barcelonie, kiedy to w niesamowitym rajdzie wyprzedził Marca Bartrę i zdobył zwycięstwą bramkę, oraz w finale Ligi Mistrzów przeciwko Atletico Madryt, gdzie strzelił gola na dwa do jednego w dogrywce, otwierając Realowi Madryt drogę do La Decimy, czyli dziesiątego triumfu w Lidze Mistrzów. W kolejnych sezonach Bale pozostawał kluczową postacią, jednak coraz częściej zaczęły trapić go kontuzje, które hamowały jego rozwój. Mimo to Walijczyk odegrał kluczową rolę w finałach Ligi Mistrzów, zwłaszcza w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy strzelił spektakularnego gola przewrotką przeciwko Liverpoolowi, co wielu uważa za jedno z najpiękniejszych trafień w historii tych rozgrywek. Z biegiem lat Bale coraz rzadziej pojawiał się w pierwszym składzie, a jego relacje z trenerami i kibicami pogarszały się. Największe kontrowersje zaczęły się w sezonie dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia, kiedy to Walijczyk często siadał na ławce rezerwowych, a media donosiły, że nie jest zainteresowany dalszą grą dla Realu.
Kulminacyjnym momentem była sytuacja, w której Bale podczas meczu z Deportivo Alavés został przyłapany na ławce rezerwowych, siedząc z zamkniętymi oczami i przykrytą maseczką na twarzy. Wielu kibiców i dziennikarzy uznało, że piłkarz dosłownie zasnął podczas meczu, co stało się symbolem jego obojętności wobec drużyny. Dodatkowym elementem napięcia był fakt, że Real nie chciał rozwiązać jego kontraktu, licząc, że ukarze go długotrwałym pobytem na ławce rezerwowych. Z kolei Bale nie naciskał na odejście, gdyż dobrze się bawił. Real wypłacał mu pełne wynagrodzenie, a on w wolnym czasie coraz częściej był widywany na polach golfowych. Hasło Wales, Golf, Madrid in that order stało się nie tylko żartem, ale też rzeczywistością, która podsycała napięcia między nim a klubem. Ostatecznie Bale opuścił Real Madryt w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, kończąc swoją przygodę z klubem z pięcioma tytułami Ligi Mistrzów, trzema mistrzostwami Hiszpanii i licznymi innymi trofeami. Jego historia w Madrycie to opowieść o wielkich triumfach, ale też o konflikcie i niezrozumieniu między zawodnikiem a klubem. W sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym po pierwszych trudnych miesiącach Bale zaczął pokazywać swoją wartość. W Premier League rozegrał dwadzieścia meczów, zdobywając jedenaście bramek i notując dwie asysty. Mimo że jego czas gry był ograniczony z powodu kontuzji oraz nieregularności, Bale potrafił błyszczeć, zwłaszcza w meczach z drużynami o niższym poziomie. Jego największym występem był hat-trickowy popis w meczu z Burnley, który przypomniał kibicom o jego klasie strzeleckiej. Mimo tych pozytywnych momentów współpraca z trenerem Jose Mourinho była trudna, a Bale miał problem z regularnym występowaniem w podstawowym składzie. Jego rola w drużynie była ograniczona, co częściowo wynikało z kontuzji oraz z braku pełnej formy, ale także z wyborów taktycznych trenera. Bale spędził sporo czasu na ławce rezerwowych, a jego miejsce w składzie było czasem niepewne. Po zakończeniu sezonu dwa tysiące dwudziestego dwa tysiące dwudziestego pierwszego Bale wrócił do Realu Madryt, kończąc swoje wypożyczenie do Tottenhamu. Choć jego pobyt w Londynie nie przyniósł oczekiwanych wielkich sukcesów, to pozostawił po sobie kilka cennych momentów, w tym hat-tricka przeciwko Burnley czy decydujące gole w Lidze Europy i Pucharze Anglii. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku, po zakończeniu kontraktu z Realem Madryt, Bale przeniósł się do Los Angeles F C, gdzie kontynuował karierę w M L S. W pierwszym sezonie spędzonym w M L S Bale rozegrał dwanaście meczów, zdobywając dwie bramki. I choć liczby te mogą nie wydawać się imponujące, to Bale pełnił kluczową rolę w drużynie w najważniejszych momentach, zwłaszcza w końcówce sezonu. Jednym z najważniejszych momentów w jego karierze w M L S był finał Pucharu M L S dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to L A F C zmierzyło się z Philadelphia Union, a mecz okazał się jednym z najbardziej dramatycznych w historii M L S. Mimo że L A F C dwukrotnie przegrywało, ostatecznie udało im się wygrać, a Bale strzelił kluczowego gola w dogrywce, doprowadzając do remisu trzy trzy. W ostatecznym rozrachunku L A F C wygrało trzy do zera w rzutach karnych, a Bale stał się jednym z bohaterów drużyny, pomagając zdobyć pierwszy w historii klubu tytuł mistrza M L S. Po zdobyciu mistrzostwa w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Bale postanowił zakończyć swoją karierę piłkarską. Ogłosił to w grudniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zaledwie kilka tygodni po triumfie w Pucharze M L S.
Decyzja o zakończeniu kariery była dla niego naturalnym krokiem po wielu latach intensywnej gry w najlepszych ligach Europy oraz po udanej karierze w L A F C. Po zakończeniu kariery piłkarskiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku Bale zapowiedział, że chce więcej czasu poświęcić na golf, który stał się jego głównym hobby. Wiele osób spekuluje, że może spróbować swoich sił w zawodowym golfie w przyszłości, choć na razie nie ma oficjalnych zapowiedzi, by chciał związać swoje życie zawodowe z tym sportem. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku w jednym z wywiadów przyznał, że golf stał się jego głównym zajęciem, podczas gdy w pełni chce się cieszyć sportem na poziomie amatorskim, a on sam wziął udział w turnieju D P World Tour, a jego postać również została dodana do gry E A P G A Tour dwa K dwa trzy. To wszystko na dziś. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Proszę Cię o zasubskrybowanie mojego kanału oraz pozostawienia łapki w górze wraz z taktycznym komentarzem Golfista Madridista.